Dzień dobry, nazywam się Jarosław Łuczak, pracuję w firmie Canagri zajmującej się sprzedażą hurtową produktów wyposażenia rolnictwa, w szczególności artykułów zootechnicznych, produktów zoologicznych, a także artykułów jeździeckich. Pełnię rolę dyrektora pionu Digital skupiającego działy marketingu, I T i e-commerce i pragnę Państwa zaprosić na moją prezentację podczas B dwa B Commerce Transformation zatytułowaną Jak zmienić mindset, czyli nastawienie handlowca do pracy z platformą B dwa B. Chciałbym na bazie doświadczeń firmy Canagri opowiedzieć, jak zmieniło się podejście handlowców do korzystania z platformy B dwa B dzięki podejmowanym przez nas działaniom. Moim celem jest pokazanie Państwu naszego podejścia, które spowodowało, że wcale nie trzeba było wymieniać handlowców, ani brać ich po kolei na kozetkę do psychologa, aby w efekcie chętnie pracowali z platformą B dwa B, która dzisiaj jest dla nich nieodzownym i podstawowym narzędziem sprawiającym, że oferta jest łatwo dostępna, zawsze aktualna, klienci są bardziej autonomiczni, a handlowcy sprzedają więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Opowiem o głównych czynnikach naszego sukcesu transformacji cyfrowej ze zwykłej hurtowni offline'owej do takiego mocnego B dwa B e-commerce w naszej branży, ponieważ podstawą było zmienienie nastawienia mindsetu całej, całej filozofii firmy, która konsekwentnie była wspierana przede wszystkim przez zarząd i skuteczne, skutecznie promieniowało przez nasz dział digital na wszelkie działy w całej organizacji. Będę chciał pokazać, na jakich aspektach rozwoju platformy, funkcjonalnościach, narzędziach skupiliśmy uwagę, aby sprzedaż online w ciągu około dwóch lat urosła z czterdziestu do dziewięćdziesięciu procent udziału całej sprzedaży. Zatem zapraszam i do zobaczenia podczas B dwa B Commerce Transformation dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Warszawie.